Witam Was bardzo serdecznie dzisiaj. Kolejny trening u mnie w domu, e, kolejny trening przed telewizorem e, i na kanapie. Chciałabym, żebyście e, w wolnej chwili, czyli jak oglądacie e, jakiś swój ulubiony serial, cokolwiek w telewizji, e, poświęcili chwilę dla siebie. pięć minut. E, wzmacniamy mięśnie nóg oraz triceps, czyli mięsień, który mieści się na ramionach. Bardzo serdecznie Was zapraszam do ćwiczeń. Nie siedźcie biernie przed telewizorem. Rozpoczynamy nasz trening. Usiądźcie sobie na brzegu kanapy i na sam początek, ponieważ wzmacniamy mięśnie ud naszych, przednią część ud, na sam początek siedzimy na kanapie, chwytamy się kanapy, plecy wyprostowane, telewizor jest przed nami, więc możemy śledzić, co się dzieje. Będziemy unosić tylko prawą i lewą nogę góra. Wydech, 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 wydech. W tych ćwiczeniach wzmacniamy mięśnie przednie ud. Za chwilę przejdziemy do troszkę innych mięśni, ale póki co będziemy pracować nad udami. Wydech, wydech, żeby były mocne i ładnie wyrzeźbione. Teraz spróbujcie to samo zrobić, ale tylko prawą nogą. Osiem razy. Siedem. Palce mogą być obciągnięte, palce mogą być zadarte, jak wam wygodniej. Ja mam palce obciągnięte, plecy proste. Pamiętajcie, żeby nie robić brzydkich pleców, tylko plecy wyprostowane. Zatrzymajcie tą jedną nogę i teraz prostujemy nogę. Przód, przód, wydech, wydech, przód, przód, przód. Jeszcze cztery, jeszcze trzy, jeszcze dwa i ostatni raz zatrzymujemy. Zróbcie flex i tylko pulsujemy nogę góra. W tym samym czasie możecie oglądać telewizję. Możecie śledzić, co się dzieje na ekranie, ale w-, możecie również, e, wzmacniać swoje mięśnie. W tym przypadku mięsień czworogłowy uda. Zatrzymaj. Opuść nogę. Na pewno poczuliście, że on boli. I teraz druga noga. To samo. Wydech i wdech. Pamiętajcie o tym, żebyście mieli plecy wyprostowane. Wydech i wdech. Wydech góra i wdech opuść. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Zostawiamy. Wyprostujcie nogę. Raz, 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 jeszcze cztery, trzy, dwa. Zatrzymujemy, flex i pulsujemy tylko. Mocno pracuje nasze udo. Pamiętajcie cały czas o tych plecach, żebyście się nie garbili, tylko miejcie wyprostowane plecy. Pracuje mocno udo, rzeźbi się mocno, mocno. Zatrzymujemy. Opuść. Przejdź teraz do przodu, tak żeby twoje dłonie były oparte na kanapie. Będziemy tylko uginać łokcie do tyłu. Teraz będzie pracował triceps, czyli nogi trochę odpoczną, a pracuje triceps. Fajny mięsień, potrzebny, żeby był widoczny, szczególnie na wakacjach, kiedy trzeba się rozebrać do bokserek, do krótkich koszulek. Wydech, wydech. Bardzo rzadko trenowany mięsień. Jest mały i się o nim zapomina. Ale my tutaj mamy możliwości, bo na kanapie jest bardzo fajna pozycja do tego, żeby ten mięsień wzmacniać. Zostańcie góra. To ćwiczenie jest bardzo ciężkie. Unosimy teraz nogę, ale już nie siedzimy na kanapie, tylko mamy wyprostowane łokcie. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. I teraz połączymy. Jeden triceps, jedna noga. Jeden triceps, jedna noga. Wydech i wdech. Hop i góra. Uginamy łokcie tył i góra. Łokcie tył i góra. Łokcie tył i góra. Łokcie tył i zostawcie. Cztery, trzy, dwa. Prawą nogę połóżcie sobie na kanapie. Lewą nogę unieście nad. Spinajcie mocno mięśnie brzucha i mocno nogi. Uginamy tylko kolano. Wydech, wydech, wydech. Jeszcze chwila. Osiem, siedem, sześć, pięć, mocne ramiona, cztery, trzy, dwa, jeden. Zostaw, odłóż i robimy to samo z drugą nogą. Raz, dwa, trzymajcie mocno mięśnie, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zostawiamy. Spinajcie mięśnie nóg, mięśnie lędźwi, mięśnie ramion. Przełóżcie nogi dół i teraz uginamy i jedziemy tricepsy. Wydech, wydech, Wydech. Jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Usiądźcie na kanapę. Prawą rękę weźcie bok, lewą rękę hop. Możecie dać górę. Rozciągnijcie tricepsy. I jeszcze hop. Okej. Na dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Wzmocniliśmy mięśnie czworogłowy uda i tricepsy na ramionach. E, bardzo serdecznie Was zapraszam do ćwiczeń, ponieważ nie ma straty czasu przy leżeniu przy, przed telewizorem. Zawsze możecie zrobić coś dla siebie. Więc zapraszam Was do ćwiczenia. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.